Mila. Skuteczne odebranie piłki po stracie. Łukasz Podolski. Dużo widzi. Ależ znakomita okazja. Tak, celne trafienie.
Znakomity gol. Strzelec tej...
I Kosowski. Ale ładnie dograł. Szansa. A gol! Ależ piękna akcja! Naprawdę duże brawa! I jaka radość!
Wydawało się, że obroni tę piłkę, ale ona zmierzała wprost do słupka i wpadła do bramki.
Popatrzmy, to była asysta wielkiego. Teraz Kosowski. I Michał Żewłakow. Andrzej Niedziela. Ach, słupek! O, tak!
Zawodnicy bardzo starannie przygotowali się do wykonania tego rzutu wolnego. Dobrze.
To już koniec. Unieśli ręce w geście triumfu. Wstali ludzie z PiS.